Przez cały czas mamy atrakcje rekreacyjne dla Państwa, dwa boiska do piłki siatkowej. Po godzinie czternastej zapraszamy wszystkich do kolejnych warsztatów tanecznych. Basia Zielińska jest specjalistką od podnoszenia temperatury. Osobiście miałem okazję współpracować z Basią. Jest naprawdę bardzo otwartą tancerką. Naturalnie jej specjalizacja to salsa, ale doskonale czuje się w innych technikach i to pozwala jej naprawdę dawać niesamowite pokazy, których namiastkę mieliśmy wczoraj. Wczoraj prowadziła salsa hip-hop, a dzisiaj mam informację, że to będzie house.
Okej. Na razie taką prostą wersję wymyślimy. Na początku musimy się nauczyć bujać. Prosimy o muzykę trochę głośniej. I się bujamy, tak? Na tym to będzie polegało, że się bujamy. Jak sobie idziemy gdzieś i słyszymy muzykę, tak? To się bujamy. Proszę, pan się buja też. A może pan by się z nami pobujał tu z przodu? Nie. Tak, i bujamy się. Cały czas, cały czas, cały czas, cały czas. Hop, zapraszamy pana, bo pan tak nieśmiało z pieskiem. Proszę oddać smycz żonie. I idziemy. Hop. Zapraszamy. Hop. Hop. Jeszcze raz. Prawo i prawo. Lewo. Prawo. Lewo. Od dołu. Dół. Hop. Dół. Hop. Dół. Hop. Jeszcze raz. I raz. I dwa. I trzy. I cztery. Od dołu. Hop. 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 I ostatni raz. I raz. I dwa. I trzy. I cztery. I nauka bujania. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I sama głowa. Raz, dwa, trzy, cztery. Tył, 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 tył. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Do boku. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kolanka w górę. Hop, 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 hop. I krok, zostaw. Cały czas głowa. Zobaczcie, to jest bardzo ważne, żeby w hausie cały czas mieć to, to bansowanie, tak? Hop, hop, hop. Krok, dostaw, ale cały czas bansujemy, tak? Nie przestajemy bansować. Tak? Nie mylimy tego z aerobikiem, to nie to. Cały czas bans, bans, bans. I raz, dwa, trzy, cztery. Dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej. Dobrze. Jak się czujecie z tym? Dzięki. Zawsze klakierów W pierwszym rzędzie. Okej. Kolano. Podnoszę i wstrząsam coś z niego. Chcę, co się to mówi? Strzepnąć. To jest to słowo. Hop, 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 hop. Zobaczcie, pochylam się do kolana. Kolano idzie do góry, a ja do kolana. Hop, hop, hop. Dobrze, teraz robimy dwa. Jeden, drugi i roll od dołu. I znowu. Jeden, drugi, od dołu. Hop. Jeden, drugi, hop. I raz, dwa, trzy. Zawsze od prawej. Prawa, lewa, od dołu do góry. I raz, dwa, trzy. No i niestety w tempie. I raz, dwa, trzy. I hop, hop. I raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Powoli. I kolanko, kolanko. Od dołu do góry. To jeszcze raz. Uwaga. Bardzo dobrze. Super. A publiczność jak? Dobra, możemy głośniej muzykę? Próbujemy całość. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O, dobra, chcecie się napić? A wrócicie? Tak, nie słyszę. Dobra, to napijcie się trochę, żebyście tutaj nie zeszli mi. Pan oczywiście pompki w tym czasie. I zaraz wracamy i kontynuujemy, słuchajcie, bo jest czas na to, żeby zrobić z tego choreografię. Och, jest nowy zawodnik. Dobrze. Zawodnik coś tam podpatrywał wcześniej? Tak, ogarnia. Dobra, ale widzę, że w ogóle się nie zmęczyliście. Ja się zmachałam jak nie wiem co. No dobra. Po, powoli ogarniamy to, tak? Bounce, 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 bounce. Aha, tak jest. Dobrze, słuchajcie. Raz i dwa. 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 Improwizacja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Skakanka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz. To jest to, to cały dzień dzisiaj będziemy ćwiczyć. Dziękuję bardzo za uczestnictwo. Brawo dla pana. Dziękujemy. Pięć, sześć, pięć, sześć, siedem, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, raz, dwa, hop. Tył, hop. I skaczemy. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy. I skakanka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Konik. Raz i dwa, trzy, cztery, Pięć, sześć, siedem, poza! Dobrze, super. Podobało się publiczności? Wiecie, oni śród nagrody tu wylewają. A ja dziesiąte. Dobra, bansujemy, bansujemy. Robimy tak. Wiem, jak robimy. Mamy pierwszy rząd i całą resztę. Dobra? Teraz tak. Drugi rząd robi bans, znaczy cała reszta robi bans. Pierwszy rząd tańczy, a jak oni staną w pozie, to wy musicie zacząć. Ja będę krzyczeć. Uwaga. Pierwszy rząd. Pięć, sześć, siedem i pierwszy rząd tylko rok. Pięć, sześć, siedem, kolano. Raz i dwa. Hop i raz i dwa. Krzyżujemy z przodu. Raz i dwa. I trzy. I cztery. Skaczemy naokoło. Hop, hop, hop. Improwizacja teraz jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Skakanka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Konik. Raz i dwa, trzy. Uwaga. Pięć, sześć, siedem. Drugi rząd. Raz, dwa. Dobrze. Pięć, sześć, kolano. I hop, hop, hop. Hop, hop. Krzyżujemy. Z przodu prawa, z przodu lewa, z przodu prawa i naokoło. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Improwizacja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Skakanka. Raz i dwa, i trzy. I koniec. Pierwszy rząd się przygotowuje. Uwaga. Pięć, sześć, siedem i pierwszy rząd. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kolano. Improwizacja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Skakanka. Hop. Trzy, cztery, pięć. Konik. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem i pierwszy. Hop, hop, pięć, sześć, kolano, hop, hop, dół. Hop, hop, krzyżujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Skaczemy. Raz, cztery, siedem. Improwizacja. Pięć, sześć, skakanka. Raz, dwa, trzy, cztery, uwaga, hop, hop. I wszyscy bansują, wszyscy bansują, wszyscy bansują. Dobra, słuchajcie, ostatni raz, bo ja dostanę zawału zaraz. Dobra? Ostatni raz, ale na maksa. Wszyscy na maksa, wszyscy. I państwo też. I ty też. I pan też. Uwaga. Jedziemy. Pięć, ostatni raz. Pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem, pięć, kolano. Hop, hop, hop. I raz, dwa, trzy, skaczemy. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Skakanka. Raz, hop, hop i koniec. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć i siedem, poza! Okej, dobra, dziękuję za muzykę.
Bardzo wam dziękuję, słuchajcie. Brawo, brawo.
Basia Zielińska.
E, to było super, nie? Taki fat burning. Słuchajcie, zapraszam was do swojej szkoły tańca. Na takie zajęcia między innymi, jeśli chcecie więcej, możecie też skakać cały dzień dzisiaj, idąc do domu na jednej nodze, na drugiej nodze. Mam nadzieję, że naładowałam was pozytywną energią do końca tego weekendu. Za, przed wami jeszcze są warsztaty z Żorą.